Cześć, tu Marek. Ostatnio było kilka filmów z R dziesięć, z płaskich terenów. Czas wrócić w górzysty teren, gdzie charakter betoniarki jest bardziej użytkowy. Cel Stare Wierchy, czyli schronisko przy szlaku między innymi na Turbacz.
Mam nadzieję, że najgorszą górę wyjechaliśmy samochodem tutaj.
Startujemy z Rdzawki na parkingu koło stacji benzynowej przy Zakopiance między Rabką i Nowym Targiem. Dość charakterystyczne miejsce na zakręcie i w oczy rzuca się maszt radiowy, restauracja na górce i oscypki na dole. Jesteśmy na osiemset jedenastym metrze nad poziomem morza i kierujemy się niebieskim szlakiem prowadzącym na Stare Wierchy. A już po pół kilometra jesteśmy na Kułakowym Wierchu, osiemset czterdzieści metrów. I to tutaj kiedyś za czasów dzieciństwa uczyłem się jeździć na nartach. Niestety stoki zarosły, a infrastruktura zniknęła. Przez pierwszy kilometr jedziemy przez łąkę, później wjazd w las i pierwszy podjazd. Trochę luźny kamienie, ale do wyjechania pod Obidową i mamy tu osiemset siedemdziesiąt cztery metry.
Nagrać kawałek.
Koło drugiego kilometra wjeżdżamy na łąkę i zaczynają się pierwsze widoki w kierunku Tatr.
I stąd przyjechaliśmy.
Ta część nie jest zbyt wymagająca, jeżeli chodzi o, o jazdę. Przed trzecim kilometrem dochodzi szlak z Obidowej z prawej strony. Krótki zjazd na kolejną łąkę, tym razem z widokami na Bukowinę Obidowską. Teraz czeka nas podjazd pod Jaworzynę, niezbyt stromy,
Fajnie, ale patrz, teraz jest widok na dwie strony. Ale fajnie. Tam chyba Rabka, albo ja.
oraz z wyciągiem narciarskim w Obidowej.
Ale już zamknięty.
Tak szczerze mówiąc, zaczynam się zastanawiać, czy on działa w zimie.
Wszystkie, to trzeba przyznać, wszystkie wyciągi koło Rabki upadły.
Na piątym kilometrze mijamy w stronie kapliczkę. To oznacza, że jesteśmy już bardzo blisko Starych Wierchów.
Ale wiesz, to było od razu w dół.
No i co? Jesteśmy. Tutaj przecinają się szlaki żółty z Rabki Zaryte, zielony z Obidowej, czerwony Beskidzki z Rabki, no i nasz niebieski. Początek schroniska to lata trzydzieste. Kształt teraźniejszy budynku powstał w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Naszą trasę jechaliśmy na jesień i możemy z menu schroniska polecić zupę rydzową. Chwila odpoczynku, podładowania energii i czas zatoczyć koło. Kierujemy się szlakami żółtym i czerwonym w kierunku Rabki.
Na szóstym kilometrze żółty odbija na prawo, a my podążamy czerwonym. Mamy przed sobą trzy szczyty, Mynisko, Jaworzynę Ponicką oraz Bardo, ale tendencja jest spadkowa. W niektórych miejscach jest trochę luźnych kamieni, ale wszystko do przejechania. Na dziewiątym kilometrze łąka i spotkanie z owcami. Na szczęście żaden baran nie chciał się z nami skonfrontować, z naszymi kołowymi rumakami. Po chwili wjeżdżamy na Polanę Przysłop ze szczytem Przysłop osiemset pięćdziesiąt trzy metry, na którym stoi schronisko Maciejowa. Nazwa jest dość myląca, bo szczyt Maciejowa jest kilometr stąd w kierunku Rabki. No i co? I tutaj warto na chwilę siąść i chwilę popodziwiać przepiękne widoki. Nas jednak goni czas, dzień jest krótszy. Wracamy na rozwidlenie i teraz jedziemy zielonym szlakiem w kierunku Ponic. Znów na chwilę się zatrzymujemy, bo jest super prześwit w kierunku Pilska.
Ale ładnie.
Między jedenastym a dwunastym kilometrem, kilometrem mamy terenowy zjazd, korzenie, kamyki, trochę utwardzonej drogi, a później tuż przed Ponicami zjazd po luźnych kamieniach.
Potem ktoś będzie zmieniał koło. To myśmy musieli tam jechać, Marzenka.
Pojawia się asfalt i jesteśmy w Ponicach. Nadal podążamy zielonym szlakiem, mijamy O S P, odbijamy w lewo przez mostek nad rzeczką i teraz mamy porządny podjazd.
I proszę, jesteśmy na starym mostku. Się zjechało na dół, to trzeba dymać do góry.
Niestety pod koniec brakło pary i trzeba było prowadzić.
No cóż, brakło przełożenia. Przydałoby się jeszcze jedno kółko. Wtedy byłaby szansa.
Wjeżdżamy na łąkę, słońce już jest dość nisko. Na czternastym kilometrze zielony odbija w, na prawo, my trzymamy się azymutu na las. W lesie droga się rozwidla, ale tutaj dostaliśmy od, informację od lokalsów, by trzymać się prosto, bo trasa na prawo jest dość bagnista. No to się słuchamy. Tuż przed szczytem drugi raz poległem, <laughs> no i jak widać nie tylko ja. Prowadzimy rowery do góry. piętnasty kilometr i wracamy na szlak niebieski. E, tylko tym razem wracamy. No i jest zdecydowanie przyjemniej, bo zjeżdżamy w dół.
Proszę bardzo, pozostałości po tym, po wyciągu. No szkoda. Wspomnienia z lat dawnych, dziecięcych były.
siedemnasty kilometr i mega zadowoleni, jeszcze za dnia docieramy do samochodu.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Bo cię zniszczy ten rower.
Nie zniszczy.
Proszę.
Najwyższy punkt to dziewięćset osiemdziesiąt pięć metrów, tuż przed Starymi Wierchami, a najniższy pięćset dziewięćdziesiąt jeden w Ponicach. No i wyszedł nam wznios sześćset trzydzieści cztery metry na tej siedemnastokilometrowej trasie. Ciekawe, czy udało się kogoś przekonać do tej trasy rowerowo, no albo i pieszo. Pozdrawiam, Marek.